Valve jak zwykle nie zawodzi i kilka dni temu niektórzy gracze mieli gigantyczne problemy i dostawali gamebana lub VAC bana. Valve rzekomo sukcesywnie odbanowuje wszystkie osoby dotknięte tym glitchem i prawdopodobnie zdecydowana większość już ma unbana lub unvaka. Na przykład ostatnio na naszym Discordzie jedna z osób podesłała menedżera G2, który miał VAC bana, jak jeszcze sprawdzałem, ale widzę, że Valve już się tym zajął i nie widnieje on u niego na profilu. W sumie to jeśli dostałeś ostatnio niesłusznego bana, a potem unbana lub co gorsza dalej masz tego bana za tę akcję, to napisz w komentarzu. Nie wiadomo do końca, co spowodowało, że dostawaliśmy bana. Niektórzy myśleli, że są to sterowniki Nvidii, a inni, że aktualizacja Counter-Strike'a. Wydaje mi się, że tym tweetem Valve rozwiewa wszelkie wątpliwości i bierze winę na klatę, za co ich w sumie szanuję, bo równie dobrze mogliby przemilczeć temat i tylko odbanować osoby dotknięte błędem. Jestem pod wrażeniem, że Valve pozwala sobie na tego typu akcje w dobie mocnej krytyki CS2. Jak na razie jest to już druga, no może na upartego trzecia sprawa związana z niesłusznymi VAC banami. Pierwsza była ze sterownikami Radeona i używaniem Antilaga Plus, powodował on po prostu bana na koncie za jego używanie, a wcześniejsza to używanie komendy m podłoga jaw na jakichś szalonych wartościach, co jest dla mnie absurdalne, zważywszy, że komenda nie jest zabezpieczona parametrem svcheats na 1. Wracając jeszcze do bardziej aktualnej sprawy, czyli niedawnych banów po aktualizacji CS-a. Gabe Follower wraz ze swoim znajomym podczas grania zauważył dosyć ciekawą rzecz. Jego kolega w momencie, kiedy CS2 dalej miał tego glitcha z banami za darmo, po dwóch meczach, 5 godzin przed banwave'em dostał czerwony Trust Factor. To też może lub mogłoby mieć wpływ na niesłusznego bana i być może duża część graczy również przed tym dostała czerwony Trust Factor. Co ciekawe, niektórzy w komentarzu piszą, że nawet po odbanowaniu dalej mają czerwony Trust Factor, co jest śmieszne, bo ten kolor dla czynnika zaufania przypada osobom bardzo toksycznym lub tym, którzy prawie na pewno cheatują. Nie do pomyślenia jest, że niewinni gracze dostają taką karę za granie lub jeszcze lepiej, niektórzy może nawet i nie za granie, tylko po prostu za posiadanie gry. Cóż, miejmy nadzieję, że Valve nie popełni takiej gafy w przyszłości, bo VAC ban na koncie dla większości społeczności Steamowej jest pewniakiem, że cheatowałeś nawet gdybyś tego nie robił, a sytuacje, w których VAC był niesłuszny, po prostu mają miejsce, choć są rzadkością. Jeszcze bonusowo na koniec chciałbym nadmienić o tym, że oprogramowanie Logitecha powoduje crasha na start CS-a 2 i aby temu zapobiec, należy usunąć plik Logitecha z folderu gry. Być może będzie to zaktualizowane przez Logitecha lub Valve.